W dzisiejszym odcinku zagrałem na serwerze Box PvP i otworzyłem 20 inboxów i zrobiłem z nich itemy. Czy opłaca się kupić inboxy? A jeśli chcesz wygrać inboxa, zostaw lajka, suba i napisz komentarz ze swoim nickiem z gry i hashtag winbox. Dobra, mamy już 20 inboxów, otwórzmy sobie pierwszego. No, 64 fragmenty, może będziemy mogli zrobić później losowanie. Spodnie, o, spodnie akurat dobre. Są spodnie akurat git. Kolejne spodnie. Będą sobie spodnie dropić. No dobra, 64 fragmenty, to zrobimy sobie losowanie. Na pewno sobie zrobimy już losowanie. No, kilof będzie mocny. Się przyda. Elytra. Spodnie, spodnie. Nożyce. O, nożyce to dobry drop, bardzo dobry drop. Moim zdaniem jeden z drugi najlepszy drop. Kolejne fragmenty sobie zrobimy i tak losowanie. Głowa pingwina, ona akurat fajna jest. Żebyśmy mieli całego seta, żebyśmy nie musieli z rynku kupywać. O, dobra, buty. Klata, dobra, mam już całego seta, elytra. Tylko szkoda, że nam trzy elitry dropły. Zaraz będzie, o, zaraz będzie kolejny drugi set, tylko niech nam buty dropną. O, buty. Dobra, teraz prosimy tylko miecz, teraz tylko miecz prosimy. Dobra, nie, to jest ustawione, to jest ustawiony drop. Dropnęliśmy miecz, to jest ustawione, to jest ustawione. I ostatni, no i klata. No i przyszedł czas na losowania, my zrobimy sobie, no dwa losowania będą. Tylko oby, proszę, żeby siła nam poleciała. Żeby siła nam poleciała. Runa wytrzymałości mam już na fulla. I teraz druga. Proszę o siły albo odporności. Fragmentów. Druga najgorsza. Odstawię sobie je do ECK. Ustawię EQ i możemy iść się bić. Dobra, lecimy hakiem do typa, bo widzę nick. Chyba tutaj zaraz koledzy przylecą. Jego. On ma ta 13, tego szybko zabijemy. Już powoli nie wyrapia. No chyba, że tych kolegów zawoła, to wtedy trochę lipa. Ona zabija. Kubea mu się postawi i zginie. Bo szybciej będzie set padał, ona by mamy najlepszego seta. Widać, że on na czas gra. A będzie tylko Kubę wystawiał. On na pewno gra na czas, żeby koledzy przyszli. On już ginie, cały czas tego Kubę wystawia. No, tak dookoła będzie chodził. Trzeba zamurować. Bo zaraz będą buty padać, zapewne. Bo duży damage mu bijemy, bo on miecz najlepszy.
Dobra, już nie wyrabia, już mu buty padają. Jeszcze osobienie dostał. On już ginie. To już widać, że on nie wyrabia. Tylko że on ma sikierkę, my nie mamy sikierki. Żeby tego nie wykorzystał jakoś. No, on będzie orał już. Już będzie orał. Mogę mu sowacza użyć. Ale dobra, kurde, źle zabudowałem, a nie mam sikierki. Będzie próbował uciec. Dobra, nie ucieka, na szczęście. Taki nie jest, że ucieka. Żeby zaraz koledzy nie przyszli. Dobra, chyba sobie już go zabijemy. Już mu buty padają, ma czerwony, zaraz mu padną. Dobra, już mu buty padły. Zaraz pewnie osobienie znowu dostanie. Tylko żebyśmy my nie zginęli. Dobra, dostał osobienie. Jeszcze mu spodnie padły, on już nie wyrobi, no i padł. Odpowiadając na pytanie, czy warto kupić inboxy, moim zdaniem jest warto, bo lecą z nich bardzo dobre itemy i pamiętajcie o konkursie na inboxa.